Społecznej.
Myśmy nie mieli.
To ja może w międzyczasie, bo
Myśmy nie głosowali tego.
na Komisji Rolnictwa i Komisji Gospodarczej.
Ja na razie zadałem pytanie pani z komisji, przewodniczącej Komisji Infrastruktury Społecznej. Proszę o odpowiedź. Jeżeli nie głosowaliście, no to wystarczy powiedzieć, że nie głosowaliście.
No ja powiedziałam właśnie, że nie głosowaliśmy. Przepraszam bardzo. Projekt uchwały w sprawie odmowy zatwierdzenia taryfy za dostarczaną wodę na terenie gminy Kępice przez Zakład Usług Wodnych Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Słupsku. Nie głosowaliśmy tego. No ja sobie nie zapisałam, może nie pamiętam.
Dobrze. Pan Władysław Żmuda-Trzebiatowski, przewodniczący komisji
Komisja Gospodarcza, ilość 6 osób i 6 osób było przeciw podniesieniu po prostu stawek odpłatności za wodę, czyli jednoznacznie tutaj wszyscy opowiedzieli się za projektem uchwały.
uchwałą o odmowie. Pan Przemysław Gębusia, przewodniczący Komisji Rolnictwa i Budownictwa.
Na Komisji Rolnictwa projekt nie był głosowany, był tylko omawiany wniosek.
No oczywiście. Tak samo u nas i proszę mi...
Był omawiany, ale nie był głosowany, bo nie było jako takiego projektu.
Nie był, jest tylko
Z tego co pamiętam, na Komisji Rolnictwa nie mieliśmy właśnie projektu uchwały i nie głosowaliśmy tego wniosku, po prostu żeśmy go tylko omawiali.
Tak.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Nasza komisja była bodajże jako pierwsza i na naszej komisji nie było jeszcze projektu, tylko był wniosek omawiany.
Otwieram dyskusję w tej chwili. Czy ktoś chce na ten temat coś powiedzieć? Proszę, pan prezes spółki.
Panie Przewodniczący, Ewo, dziękuję. Będzie słychać. Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, mili goście, Państwo sołtysi. Dość trudne zadanie przede mną, bo składanie wniosku o wzrost ceny jest zawsze jedną z trudniejszych kwestii do rozstrzygnięcia. Wiem, że bardzo trudno przenosi się te opłaty na mieszkańców, natomiast prawo, ustawa o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i odprowadzaniu ścieków oraz rozporządzenie do tej ustawy mówią, na jakiej podstawie, w jaki sposób tą cenę się kształtuje. W opisie do wniosku ta kwestia została w sposób bardzo czytelny przedstawiona. Liczy się Koszty przelicza się przez metry wyprodukowanej wody, które planuje się w tym roku, w danym roku, na który składa się taryfę, sprzedać i z tego wynika ta stawka. Dodam, że wielkość tej stawki wynika z tego, że z końcem miesiąca grudnia zmniejszyła się działalność naszego zakładu w dość znacznym stopniu, bo o około 55% produkcji zostało zmniejszone przez wypowiedzenie umowy, która w pierwszej części wypowiedziana została na te wodociągi, które już są przejęte przez gminę. I w związku z tym te koszty, które wynikały z bezpośredniej obsługi tych wodociągów, wszystkie koszty związane z tą działalnością zostały odjęte od kosztów, które spółka ponosiła w roku 2011. Została zmniejszona ilość metrów sześciennych wody i z tego wyniknęła ta stawka, która została we wniosku przedstawiona. Działalność nasza na pozostałym obszarze zakończy się z końcem kwietnia i taki był mój wniosek na Komisji Rolnictwa i Komisji Gospodarczej, aby dotrzymując umów zatwierdzić tą stawkę, tak abyśmy mogli rozliczyć się do końca, ponosząc i tak dość dużą część kosztów ogólnych, które wejdą w koszty spółki w pozostałych miesiącach roku. Natomiast byłoby to takim czytelnym zamknięciem naszej wieloletniej współpracy, która realizowana była w części tych wodociągów już od 1979 roku. Czy tą kwotę, która została we wniosku przedstawiona, musieliby zapłacić mieszkańcy? No to już jest decyzja Rady, czy tak jak do pozostałych metrów sześciennych w pozostałych miejscowościach i w wodociągach funkcjonujących w gminie, czy ta dopłata mogłaby być zrealizowana, jest to decyzja Rady. O takiej kwestii też dyskutowaliśmy na jednej z komisji. Stąd mój taki wniosek, aby zatwierdzić tą taryfę. Jeżeli uważacie Państwo, że te koszty są zbyt wysokie w tym okresie niespełna miesiąca do przeniesienia na odbiorców, no to wtedy mogłaby zaistnieć taka sytuacja, w której dopłata zmniejszyłaby te koszty, pozostawiając na poziomie roku ubiegłego i pierwszych miesięcy tego roku. Koniec kwietnia, kończymy współpracę. Ja korzystając z tej okazji chciałem serdecznie podziękować Państwu sołtysom, dzięki którym ta realizacja zadań w tym zakresie była łatwiejsza, w wielu wypadkach wręcz możliwa i przede wszystkim za to, że reagowaliście Państwo na wszelkiego rodzaju stany awaryjne, niewłaściwe podejście do tych zagadnień konserwatorów, jeżeli takie sytuacje miały miejsce. Stąd też i wielki wpływ na to, czy działanie w zakresie poboru tych opłat, które odbywały się w umówionych miejscach, w obiektach publicznych i za to serdecznie chciałem podziękować. A do Państwa radnych zwracam się z wnioskiem o zatwierdzenie i danie możliwości zakończenia tej działalności na partnerskich zasadach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Czy są jeszcze pytania i uwagi w tym temacie? Proszę bardzo, pani Dąbrowa.
Ja mam pytanie do pana prezesa. Myślałam, że pan będzie w naszej komisji. Ja się tam nie znam na tych rachunkach, na bilansach, bo nie jestem specjalistką, ale przedzwoniłam do Smołdzina. Spytałam, ile wynosi woda zimna, złoty 99 plus 8%. Boży Tuchon 2,38 plus 8%, a Barcino 5,05 to by musiała być, wie pan, nie wiem kim, żebym głosowała za. Tylko tyle mam, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan radny Kruka.
Można? Dziękuję, panie przewodniczący. To znaczy, ja w zasadzie po komisji, na której pan prezes był, jeszcze raz sięgnąłem do materiałów i dlatego mam pytanie w zasadzie, bo gdzieś no nie potrafię sobie znaleźć tutaj odpowiedzi. Otóż, proszę państwa, jak pamiętacie, odnośnie tej stawki dostaliśmy dwukrotnie materiały, jeśli chodzi o planowane roczne koszty i tak dalej. Pierwsze to były z końca listopada ubiegłego roku i te, które teraz na komisjach omawialiśmy, czyli z końca stycznia tego roku, ale dotyczące tego samego tematu, czyli naliczenia stawek. I tutaj, panie prezesie, mam takie pytanie, bo jak spojrzałem na jedne i na drugie materiały, to wychodzi na to, że gdybyśmy przyjęli ten pierwszy projekt, to przy tej samej pozyskanej ilości faktycznie sprzedanej wody, którą planujecie, czyli te 44 612 metrów sześciennych, różnica w kosztach jest 10 tysięcy. Czyli gdybyśmy przyjęli uchwałę na początku roku, tą, gdzie spółka wylicza planowane koszty, to tam było 220 498 zł za ten okres. Natomiast teraz, proszę, no faktyczne to jest planowana, wyszczególnienie planowane roczne koszty utrzymania. Natomiast w tych nowych materiałach jest to kwota 230 451 zł. I teraz jak porównałem, to tak, energia elektryczna by była na tym samym poziomie i w tamtym projekcie, i w tamtych materiałach planowane roczne koszty i w tych. Płace konserwatora w listopadzie były o 2000 wyższe, teraz to znaczy tam było 22 500, tu jest 20 700. Czyli rozumiem, mniejsza jest ilość ujęć i tak dalej, pobory konserwatora mniejsze. Natomiast umowy zlecenia są o 3000 większe w tym nowym projekcie, który teraz mamy głosować, w planowanych rocznych kosztach. Przedtem była to kwota na umowy zlecenia 5800, teraz jest ponad 8000. Czy przez te dwa miesiące od jednych materiałów do drugich, no nagle spółka doszła do wniosku, że będzie więcej przy mniejszej ilości ujęć o 3000 zwiększone.
Robocizna brygad spadła, było 41 tysięcy, teraz 37 tysięcy. Natomiast materiały wzrosły o 1000 zł. Było planowane przedtem w listopadowej materiałach 10 157, teraz 11 152. Transport też wzrósł o 1000 zł. Pytanie moje, dlaczego o 4000 wzrosło badanie wody przez te 2 miesiące? Od materiałów listopadowych była to kwota 1943 zł, teraz jest podana kwota 5918 zł, czyli wzrost o 4000. I tutaj no jeszcze parę takich przykładów, gdzie chociażby narzuty ogólne o 3000 wzrost i tak, w każdym razie o 10 tysięcy. I tak sobie pomyślałem, panie